Najlepszy naturalny probiotyk? Kiszonki. Dzisiaj robimy razem ogórki kiszone. Ja będę kisiła ogórki w takim słoiku 3-litrowym, więc zagotuję sobie około 2,5 litra wody i na każdy litr wody musimy dodać łyżkę soli. Sól musicie wziąć koniecznie niejodowaną, ponieważ jodowanie soli zaburza proces fermentacji. Także musimy wziąć koniecznie sól, która jest właśnie solą kamienną do przetworów, albo po prostu niejodowaną, ale zazwyczaj taką będzie łatwiej Wam znaleźć. Nasypałam 3 łyżki soli, teraz idziemy myć ogórki, muszą być bardzo dokładnie umyte. Mam też taki gotowy zestaw do kiszenia ogórków. Chrzanu dodamy bardzo mało, czosnku też tak nie za dużo, bo moje dziewczyny nie lubią, jak ogórki są bardzo ostre. Oczywiście to też trzeba dokładnie umyć. Wszystko sobie już wstępnie pokroiłam i przygotowałam. Teraz będziemy wszystko warstwowo układać. Na połowę wkładamy na samo dno. O, czosnek i chrzan też. Ja dodaję trochę więcej zawsze na dno, bo tak jak mówię, wtedy mogę sprawdzać, ile trafi tego chrzanu i tych ostrych składników dla moich dziewczyn, a one nie za bardzo lubią. Ogóreczków mam kilogram i układam połowę ogórków na tej warstwie, którą tam naszykowałam. I teraz dokładamy drugą część i wrzucamy pozostałe ogórki. Ostatni element, czyli nalewamy tą wrzącą wodę na te ogóreczki. Ja mam bardzo fajną taką lejek do słoików, więc jest mi dużo łatwiej. I teraz musimy zostawić takie ogórki na 2-4 dni i po tym czasie one się zrobią małosolne. Pamiętajcie o tym, że musi woda przykrywać absolutnie do samego końca ogórki i najlepiej czymś obciążyć je z góry, czyli na przykład położyć jakiś słoik, żeby one nie wypływały ponad powierzchnię wody. Ogórki gotowe i w procesie fermentacji wytwarzają nam się teraz bakterie kwasu mlekowego, które fantastycznie wspierają mikrobiotę naszych jelit. Hamują również procesy zapalne w organizmie, także warto je jeść, bo same właściwości dobroczynne. Ogórki możecie podawać maluchom już od pierwszego roku życia, ponieważ zawierają jednak dużo soli i pamiętajcie o tym, że w procesie fermentacji wytwarzają się te bakterie, także w ogórkach małosolnych będzie tych bakterii mniej, a w procesie kiszenia już takim ostatecznym będzie tych bakterii bardzo dużo, także czasami warto zaczekać i na przykład pojeść sobie troszeczkę ogórków małosolnych, ale zaczekać na te ostateczne kiszone ogórki, które zawierają najwięcej tej flory bakteryjnej. Smacznego!